W dzisiejszym filmie.
No.
Z głową ja wiem, a to przez ciebie.
No, ale to, to na ter...
Spaczyłeś przy, przez tyle lat nagrywania wspólnego.
Co to jest?
To na...
Same dobre...
No, chyba mam napęd na cztery, tylko coś mi się
Tu taka fura w ogóle.
Tutaj muszę, muszę ten skok wodospadem pokonać.
świeci tutaj cały czas ten silnik na pomarańczowo.
Okej. Auto od widza.
Które jest strasznie głośne.
Co? Nie słyszę, co mówisz. Mam auto od widza, które jest strasznie głośne.
Czym ja w ogóle jadę? Jakimś w ogóle autem wielkim.
Co? Dawaj, go, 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 go! S G nie chce jechać pierwszy, co jest grane?
Ojejku. Boję
Boi się.
Ciekawe dlaczego.
się, wiesz?
On się cyka.
Bo ty mnie tu oszukujesz.
Potężny skok. Zobaczymy.
O, dobra, dobra, cyk.
No dlatego właśnie nie chcę jechać pierwszy.
Zobaczymy.
Rozwaliłeś mi gąsienicę, typie!
No co ty robisz, typie?
Ej, widzicie, ani
Jakim cudem?
Jak ja mam tu jeździć?
czołg, ani zwykłe auto nie powstrzyma kuriera D H L.
Stary, gąsienica mi wypadła! Dobra, random config.
Powstrzyma nic kuriera D H L, gościu. Jest
Nie no, to jest...
Ja
łatwo, jest
Ej,
też nie mogę
łatwusio,
nie mam
jechać już.
łatwusio.
silnika teraz!
<laughs> Ja w ogóle dalej jadę.
Najlepiej. O, jadę.
Pamiętajcie, dostarczę wasze paczki jeszcze dzisiaj.
Ja cię kręcę.
A on jeszcze czo-
<laughs> D H L będzie jeszcze jechał.
To jest absurdalne, żeby w ogóle S G, żeby nie miał własnego toru.
<laughs>
Ej, nie mogę przeskoczyć tego nawet. Tak słaby samochód dostałem, że nawet ledwo, ledwo przeskoczyłem.
Bo trzeba było stworzyć lepszą mapę, a nie w trzech na mapie dla dwóch grasz.
No jak w trzech dla dwóch? O kurczę, rozwaliłem się. Ej, bez jaj, ja nie jestem w stanie gdzie dojechać na razie.
W trzech na mapie we dwóch grasz, no super, to powiedziane, no.
Co? Walec dostałem?
<laughs>
Grunt to, żeby Polski zgadzał się, nie?
E, ale walcem? Ej, stary, może walcem dojadę.
<laughs> Nie, no, ale tym dużym takim?
Tak, tym dużym, tysiąc trzysta trzydzieści cztery tony.
O nie, no to ja idę, bo nie chcę, żebyś mi się wczytał.
O nie, nie
Ale się...
O, stary.
Nie
mogę!
Lipa.
naprawiamy się z jak coś.
Przewróciłem się, no właśnie nie wyszło.
Dobra, już.
Nie możemy się naprawiać, pamiętaj.
Okej. Mam Poloneza.
Jeśli już nie masz żadnej opcji, musisz jechać od nowa.
Ten tu Poltkiem jeździ.
Hop.
Dobra, mam jakiegoś tego
Ej, ja nadal ja chcę dostarczyć paczki.
Ej, kto tam w ogóle? O, cyk.
rodzinnego.
O, widzę tutaj do Pawła paczka za pobraniem, jak zawsze. Zamiast...
Za ci zaraz za pobraniem dam.
<laughs> Dawaj
O.
Ojejku, no
pieniądze!
Polonezik, polonezik.
i tyle w
O.
Dawaj pieniądze za paczkę, kurde.
temacie.
Ej, czemu mi się świeci engine?
O, wow.
Ciekawe dlaczego, nie rozumiem.
Dobra, ej, minąłem
O,
No bez ja.
wodospad.
przeskoczyłem.
Minąłem wodospad, koła mi się nie
Przeskoczyłem.
O.
rozleciały, stary. Jest dobrze.
Przeskoczyłem drugie. Jedziemy, jedziemy.
Nie, słuchajcie, ja nie wiem, czy ja w ogóle dojadę.
Jest dobrze,
Takie jakieś
Ja mam
jest dobrze.
maszyny dostaję pechowo.
jakieś autko rodzinne w ogóle.
No nie mówcie, że kurier D H L dojedzie zawsze, pomimo trudnych warunków.
O.
Oni zawsze dojeżdżają,
Dobra, dobra.
Ja się
Wow, wow.
nie niby.
muszę się zgłosić do firmy po, po reklamę, no nie?
Come on!
<laughs> Reklamujesz za darmo ich?
<laughs>
Oho.
Za darmo jak możesz.
No bez jaj, no dajcie ci jakiś porządny samochód. O,
Czy to sprawne
Dawaj, jedź,
kurierski.
auto, czy to nie?
jedź, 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 jedź.
Co dostałeś?
Dobra, napęd na cztery. Jakiś duży taki, wiesz, taki samochód, dostawczy ewidentnie.
Uj.
Yy, z dużymi kołami, więc jest potencjał.
No fajnie.
Tylko nie wiem, czy, nie wiem, czy doskoczę.
Co to jest za mapa, ja się pytam. Kto to wymyślił w ogóle?
Oje, ej, chyba został mi ostatni skok.
O, stary. No bez jaj.
Ja też jadę, próbuję,
Hoppa!
No nie mów, że, nie mów, że Ren już tak szybko dojedzie.
aczkolwiek...
I to za pierwszym razem. Dobra, kurier D H L.
O nie, nie mogę skręcać w prawo!
W jakim stanie jest, takim jest, ale
Dobra.
Najgorzej.
dojeżdża, moi drodzy.
Dobra, autobus, safari.
O, strzał.
Dojechałem! I już dalej nie pojadę, do, ledwo za linię mety.
Dobra.
Yeah!
Mówiłem, nie nagrywajmy z nim
No, ty też zawsze oszukujesz.
A myślę, że jesteście
dzisiaj.
<laughs> Nie nagrywajmy z nim dzisiaj.
zazdrośni o mój sukces. Jesteście zazdrośni o sukces mój.
Mówiłem, wyrzućmy go stąd.
O.
Zawiesiłem się, no nie wierzę!
Stary, ja dopiero teraz schody mijam, nie?
Co to za auto jest?
Hoppa!
Ja się pytam.
Po raz pierwszy w tym odcinku.
O nie, a mam laga.
O, ktoś się na błocie zawiesił. Ha, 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 ha.
O.
Czemu ty się naprawiasz?
Ale prawdopodobnie.
Kto to oszukuje tym polonezem? Kto oszukuje tym polonezem?
Ej, a czemu to tu jestem? Ale to nie moja wina była.
Jak?
Patrz tu, jak się jedzie.
Gościu normalnie. Dobra.
O nie, stary, co za auto!
Ten, co jest? Co?
Okej.
Co to za auto jest?
Tu chyba skok był, nie? Czy nie?
Co on robi?
Nie, to nie, jeszcze nie.
Co ty robisz w ogóle? Co ty robisz tym polonezem?
Delikatny skok, dobra. Tutaj cyk.
Ja tutaj Berbertem, widzisz jak jadę?
Teraz jak to się...
Widzisz jak jadę Berbertem?
Berbertowóz masz?
No i taki bardzo właśnie Berbert by jakby nim był, to by nim pojechał.
O. Zaraz mi koła podpadają.
Ale
Ej, coś
Czy ja
go nie ma.
popsułem, o nie.
doskoczę? Czy ja to przeżyję? Ej, doskoczyłem. Ej, stary, chyba dojadę.
Mam.
Chyba jest szansa, żebym dojechał.
No weź, bo ty zawsze musisz, zawsze musisz dojeżdżać, kiedy ja dojadę, nie?
Ja chyba nie dojadę jednak.
Zawsze, tak, jak ty dojedziesz, to ja mam taką presję, że ja muszę dojechać, że nie, ja muszę wygrać.
Ej, auto mi nie skręca, auto mi nie
Że musisz wygrać, okej.
Tak.
skręca. Rozwaliłem się. Ale dostałem auto małe.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, jadę.
Rozpędzaj się, rozpędzaj się, bo to daleko jest.
Jadę.
Obyś się tam rozwalił przed metą, bo będzie śmieszne.
A, dobrze.
O, mam jakiegoś busika, teraz może tym busem przejadę.
Jest. Jest, stary, dojadę.
Nie
Oby nie.
Pięknie.
uda ci się, nie uda ci się, nie ma opcji.
Oby nie.
Pierwszy punkt i stary auto... No.
Z głową ja wiem, a to przez ciebie.
No, ale to, to na terapii,
Spaczyłeś przy, przez tyle lat nagrywania wspólnego.
Co to jest?
to na... Co ty miało, co ty robisz?
Uj, uj.
Jakieś nitro dostałem.
Czemu?
Co to jest za nitro?
Oj, oj, oj. No podjeżdżaj, podjeżdżaj,
Co to miało być w ogóle?
Ja B nacisnąłem.
podjeżdżaj, podjeżdżaj, kolego.
Co robi B?
B?
No?
O kurczę.
Oj, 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 jadę, jadę, jadę,
Yy, nie wiem.
U mnie to jest jakieś turbo w
jadę, jadę, dobra.
Yy, nitro.
ogóle.
To jest nitro, no.
Dobra, jedziemy terenowym autem, które na
Dobra.
To jadę jeszcze.
pewno dojedzie do samego
W ogóle mam maskę
Ogólnie ma...
końca.
podniesioną, rozwaloną, ale jedziemy dalej.
O.
Mam fajny samochód, mam fajny samochód, taki w wersji troszeczkę takiej e, derby.
A ja mam... Ty masz fajny, a ja mam bardzo fajny. No i teraz ja dojadę.
O, zobacz.
E, ale ma wyższe zawieszenie, więc możliwe, ktoś coś zos...
Taki to pożyje.
Skie zostawili chyba zderzak.
O.
Nie tylko zderzak. Godność też.
U mnie też jest szansa. Co?
Bo ja, bo się zatrzymałem na tym zderzaku właśnie.
Godność też.
To jedzie tym safari.
Na schodach.
O, przeleciałem tutaj.
To jedzie tym safari beam.
O nie!
Safari Beam? Nie, ja jechałem przez chwilę, ale nie wczytał ci się widocznie.
<laughs>
Ja nim dojechałem, wiesz?
Halo! Postaw się!
Teraz tym je... Safari Beam dojechałeś? No co ty?
Tak, stary, dojechałem Safari Beam.
Co ty gadasz?
Niech ktoś mi uderzy w auto, bo nie mogę wstać.
Ej, została nam połowa, stary, połowa czasu już uciekła.
Dobrze, że to się nagrało. Jakim połowa czasu? Jak ja dopiero jadę
No.
Nie.
trzecim autem tak na po, poważnie.
O.
Ej, ktoś tam się jara z daleka.
No to ja pewnie.
Z daleka? O, stary, wypadły
<laughs>
Upadłem na plecy.
mi ten rzeczy. Hop. Delikatny skok, delikatny skok, dobrze, pięknie.
Delikatny, malusi, nic nieznaczący.
Ja tu chciałem przejechać, prawie mi się udało, ale niestety moje auto odmówiło, odmówiło
O. Jest szansa.
Ej, jest szansa, że dojadę też drugi raz.
Czyli...
współpracy.
No właśnie też czuję, że zaraz dojadę. Drugi raz chyba.
Aha. To ja nie dojadę.
Napęd na cztery. Same dobre...
No chyba mam napęd na cztery, tylko coś mi się
Tu taka fura w ogóle.
Tutaj muszę, muszę ten skok wodospadem pokonać.
świeci tutaj cały czas ten silnik na pomarańczowo.
Okej.
Masz check engine'a?
Bardzo dobrze, dobrze.
No.
Nie, nie, koło, koło.
Najlepiej.
Koło się rozleciało, nie dojeżdżałem.
Dobra, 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 stary, to siłą rozpędu wleciałem.
Chyba.
A to się nie
<laughs> Nie.
Ga, nieźle.
liczy, miałeś sam, sam wjechać.
Nieprawda, wjechałem.
Nie liczy się, nie liczy się.
Dwa punkty dla mnie.
Co to jest za auto?
Oszukista!
O.
Dobra, teraz mam y,
Yy...
Nie wiem, co mam za furę, ale na razie jedzie dobrze całkiem.
y, Land Rovera chyba.
O, dalej jedzie, dobra.
Land Rover, ej, ktoś paczki zostawił.
To, to, to ja.
Zobaczymy, jak dalej będzie.
<laughs>
Hop, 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 hop.
A, okej.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
O, dobra, dobra. Czy, co ty jedziesz jakimś pigeonkiem?
Hop.
Ten pigeonek jest dziki.
Wypadł stąd!
Nie działa tak, jakbym chciał.
Gościu.
Co ty, a ty to, to do mnie powiedziałeś?
Hop. Dobra, przejechałem. Jeszcze
Co?
Odmiałcz to.
kawałeczek.
Odmiałcz to. O, trafiło mi się auto od widza.
<laughs> Co?
O. Od widza?
O, jedź, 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 pięknie.
O, zobacz.
Koncept.
O nie, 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 nie,
Koncept.
Dobra, pięknie.
nie, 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 nie.
On jest strasznie głośny, ten samochód.
Tak.
O.
Jedź, jedź, misiu, jedź.
Ale może dojedzie.
No jadę, jadę.
Nie ty!
A, co?
A! <laughs> Myślałem, że do mnie tak mówisz.
To?
Aż tak to nie.
<laughs>
Dlatego dałem wam wspólny tor, no nie?
A, dlatego wspólnie razem...
A dlatego, okej.
No, widzisz, dobra, wydało się.
<laughs>
E, nie chcę wam nic mówić, ale coraz bliżej jesteśmy końca.
Oj, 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 oj. No weź, nie
Nie ma opcji, ja tutaj
Ostatnie cztery
jesteśmy.
dojeżdżam.
minuty. E, a ja tymczasem...
Auto mi skręca, nie mam koła jednego, ale jadę.
A ja tymczasem... No znowu mi się świeci check engine.
Ej, dobre to auto od widza.
Skok wodospad.
Zobaczymy, co będzie tu działane.
Dobra, elegancko, stary, jak delikatnie, jak płynnie.
Dobra, jedziemy, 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 kawałeczek jeszcze.
To było niesamowite po prostu.
Nie, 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 nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj, nie spadaj.
Niesamowite wrażenia. Ej, to auto od widza ma szansę dojechać.
Tak. Dobra, jedziemy.
Bo ma potencjał.
Stary... O!
Ma
Stary, ja chyba...
Gdzie to jest meta, ja się pytam.
bardzo duży potencjał.
Ja chyba dojadę. Jak ci...
Tak zobaczysz kreskę, chyba że Paweł już zmazał.
Jak, jak, tak, jak... <laughs> Może Paweł wciągnął.
<laughs>
No i właśnie się, właśnie się utopiłem
<laughs>
Ja, ja nie chciałem tego mówić.
przez was.
<laughs>
Co?
Co?
<laughs>
Ach.
Wydało się, słuchajcie, wydało się.
No w sensie schował.
Ach, ta kreda.
Mamy to, mamy to teraz na wideo.
Stary, ostatni skok i będę miał trzeci punkt. Jak się uda.
A widzisz, wystarczyło, żebym raz dojechał i Paweł już, koszulka do wymiany.
Jak ładnie. Oho. Jedź, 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 jedź.
Zbroja też.
Nie mogę, stary!
Tylko po, tam w
Tak,
Pięć metrów!
tym.
odpadłeś, odpadłeś.
Pięć metrów zostało!
Ale miło. Znaczy,
Nie mogę
To auto mi skręca w
oj, oj, bardzo szkoda,
dojechać.
ogóle.
bardzo szkoda, bardzo szkoda.
Dobra, nie mam, mam trzy, mam dwa i pół punkta.
Najgorzej.
Dwa i pół punkta, no to
Jakie dwa i
No co,
tak.
pół punkta?
no bo, no bo, no bo zabrakło mi pięć metrów.
Za co?
Jak ty sobie to rozliczysz?
Nieprawda, to jest w ogóle nie ten. Niemożliwe.
Stary, ja w ogóle mam teraz, o. Mam Lambo, które jest strasznie głośne.
Okej. Auto od widza. Co? Nie słyszę, co mówisz. Mam auto od widza, które jest strasznie głośne.
Czym ja w ogóle jadę? Jakimś w ogóle autem wielkim.
Co?
Co? <laughs>
Strasznie głośne auto mam, mówię.
Ale to mi się może udać, bo to takie wielkie auto, kurde.
Co? Świnki szczo? No.
Chłopie, i tym w ogóle nie da się jechać.
Co?
What?
Ole mnie rzuca tutaj, o ja cię kręcę.
Oho. No, sportowe zawieszenie w moim Lambo to raczej chyba nie jest dobre rozwiązanie.
Okej. Ja dalej jadę od autem od widza.
O, przejechałem. To się nazywa auto od widza?
Nie chcę...
Tak się nazywa, tak.
Słuchajcie.
Bo Paweł mi tak powiedział.
Tak, właśnie myślałem.
Koncept coś, no.
Dobra, full rozpęd.
O.
Ostatni skok. Jazda!
Nie mogę, nie dojadę.
Dojechałem drugi raz autem od widza. Nadaje się, pozdrawiamy.
Jak to możliwe? A normalnie przyspieszam. Jakim cudem?
Posklejałeś go, posklejałeś go, może masz na cztery napęd.
Okej, a ja dostałem Poloneza.
No chyba tak.
No to teraz Polonez i trzy nierozłączne
O.
Dobra, jedziemy, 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 próbujemy.
paski na dresie.
Dobrze. Ej, niemożliwe, ja tym Lambo chyba też dojadę.
Serio?
Ale mi tu się
No.
Nie no, będziesz miał trzy i pół?
obraz trzęsie.
Nie chcę, żebyś miał trzy i pół.
Trzy i pół.
To brzmi bardzo dobrze.
A ja chcę... Co?
O, dobra, dobra, dobra,
Zależy w
To brzmi lepiej
tutaj.
czym.
niż trzy.
No, brzmi lepiej niż trzy przecinek cztery.
No tak. Nie, dwa i pół, dwa i pół, czyli trzy i pół, no tak, trzy i pół.
Ej, flaka mam, flaka mam.
Nie przyznawaj się w tym wieku.
Najlepiej!
W tym wieku?
Ostatnia minuta.
Przecież ja tutaj z nagrywających jestem najmłodszy, o co chodzi?
Chłopie.
W tym wieku flak to już stary kalectwo.
O, no właśnie.
Co? Ostatnia minuta, teraz dojedziemy.
No i właśnie przewróciłem się, yellow.
Dobra, i jest meta. Pięknie. Stary,
No nie.
No co ty robisz,
co ty robisz tutaj?
Młody?
ty?
Co ty, co ty tam młody robisz?
Nara!
Odsuń się!
Okej.
Oszukista! Ej, dostałem auto z
<laughs>
Okej.
klocków Lego, chciałem powiedzieć, także... I on ma w ogóle jakiś...
Dlaczego to auto po wodzie nie chce jeść?
Jakiś...
Ja tu jadę jeszcze, patrz, patrz, co się dzieje w ogóle.
Jakiś... O kurcze, o kurcze.
Tak się jeździ.
Nie no, lipa.
Tak się jeździ.
Dobra, muszę następne.
O rany, co jest?
O, tu jeszcze lecę.
Dobra, to też ma potencjał, aby być dojechanym.
I tam. I tam polecę jeszcze. I tam też polecę, zobacz, tak się jeździ.
No tak rzęzi tutaj tym autem. Ej, jak oszukał, widziałem!
Tak się jeździ. <laughs>
Widziałem oszuka-, o, oszukańca.
Kto?
A to auto nie chce jechać w ogóle.
No, Ren, dał turbo.
A Ren, no to normalne, mówiłem, nie?
Nie dałem turbo.
Dałeś, widziałem, ty zawsze dajesz.
Dałem skok i turbo.
Ty zawsze dajesz.
Ło!
To skie nie daje, patrz.
Ło!
<laughs>
Skie nie daje? No to zależy, nie?
No.
Na szczęście.
A, a za skina do Cesa?
O, cyk.
Wszystko. <laughs> Za skina zrobię wszystko.
<laughs> Ja chyba
E, ogólnie muszę wam powiedzieć, że to auto jedzie świetnie. Ja już praktycznie mogę powiedzieć, że chyba dojadę.
nie dojedziesz, bo czas antenowy się skończył, bo ja tutaj pływam.
To nie, tym autem nie daję.
E, ale, ale ja go przedłużam.
Zapraszam do pływania.
Silnika nie ma.
Zapraszam do pływania.
Ja go przedłużam w takim razie.